Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Wielu moich pacjentów na co dzień zmaga się z ogromnym bólem. Bóle mogą mieć podłoże organiczne, ale bardzo często mają one też podłoże nerwowe i na tych właśnie bólach nerwowych chciałabym się dziś skupić w kontekście dietetycznym. Ból neuropatyczny, czyli nerwowy, powstaje, gdy zostaje zaburzone przewodzenie informacji ruchowych i czuciowych wzdłuż włókien nerwowych lub odbiór tych informacji w rdzeniu kręgowym i mózgu. To przewodnictwo dietetycznie jest związane z białkiem, tłuszczami, witaminami grupy B, w tym z kwasem foliowym. Dlatego poszukując panaceum na nerwobóle, warto także skierować swoją uważność na odpowiednią dietę. Witamina B6 pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego, wspiera także utrzymanie prawidłowych funkcji psychologicznych oraz przyczynia się do zmniejszenia uczucia zmęczenia. Witaminy B1 oraz B12 pomagają w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego oraz w utrzymaniu prawidłowych funkcji psychologicznych, a kwas foliowy pomaga w utrzymaniu prawidłowych funkcji psychologicznych. Bóle nerwowe możemy podzielić na samoistne i objawowe i obie wersje są skojarzone z trwającym w organizmie stanem zapalnym czy stanem chorobowym, co mocno obciąża układ nerwowy i potencjał oksydacyjny organizmu, gdyż nerwobóle to nic innego jak przewlekły stres dla organizmu. Stąd dietetycznie zawsze korzystnie jest poszukiwać także produktów z grupy antyoksydantów łagodzących stany zapalne. Pewnie, że doraźnie można skorzystać z leków przeciwbólowych. Ulgę w bólu może przynieść także masaż relaksacyjny, joga, sesja akupunktury czy medytacja. Ale żeby zadbać o układ nerwowy, warto wzbogacić dietę w składniki, o których właśnie mówiłam. Mięso, jaja, ryby, kasze to źródło witaminy B. Zielone liściaste warzywa to kwas foliowy w diecie. Antyoksydanty mogą pochodzić z warzyw, owoców, a także nasion, orzechów i olejów roślinnych. Ryby czy tran to niezbędne kwasy omega-3, łagodząco działające nie tylko na układ nerwowy, ale na każdy stan zapalny w organizmie. W bardzo ciężkich stanach warto dosuplementować np. B-kompleks, kwas alfa-liponowy, magnez czy kwasy omega-3, by uchronić się przed skutkami stresu oksydacyjnego i wspomóc regenerację połączeń nerwowych i poprawić stan psychoemocjonalny i fizyczny. Pamiętajmy, że nasze ciało i strona psychiczna są nierozerwalnie połączone, a bóle nerwowe często towarzyszą problemom sfery emocjonalnej. Więc w takiej sytuacji niezbędna również może się okazać na przykład wizyta u psychologa, by pomoc była holistyczna, wielotorowa i co najważniejsze skuteczna. Dziękując za dziś, zapraszam na kolejne nagrania i do odsłuchiwania nagrań archiwalnych na platformach Anchor i Spotify.